Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj chciałem poruszyć cały ten bigos, to wszystko co się dzieje, ten harmider tych wszystkich polityków, którzy skaczą sobie do gardła, obijają, biją się po gębie, no i, i, i tłoczą się przed tym korytem, kwiczą. Gorące nagłówki, no, to, to po prostu jest jakaś karuzela. Gorąco w Radomiu, tak osadzeni powitali Mariusza Kamińskiego. Ponieważ nakręcam ten materiał, e, chciałbym nie wstydzić się go za 100 lat, no to Mariusz Kamiński to historyk, proszę państwa, poseł siedmiu kadencji, minister spraw wewnętrznych w latach 2019-2023 i bardzo wiele innych posad związanych ze sprawami wewnętrznymi, no i wsadzili go, wzięli do więzienia. Naloty ABW, na domy prawników walczących z sanitaryzmem, to jeszcze robota Błaszczaka. Błaszczak to z kolei poseł pięciu kadencji, minister spraw wewnętrznych, minister obrony narodowej i członek PiSu. PiS to z kolei partia, która miała przez 8 lat większość parlamentarną i skwapliwie z tego skorzystała, by się wzbogacić. By ludzie, którzy ją tworzą się wzbogacili. Kolejny tytuł, zamieszanie w TVP, zatrzymanie posłów, Donald Tusk. Donald Tusk, proszę Państwa, to polski polityk i historyk. Jest osobą najdłużej sprawującą urząd premiera w III RP. Donald Tusk zabierze głos. Kolejny tytuł Zmiany w mediach publicznych. Sąd oddalił kolejny wniosek. Nieoczekiwane działania NBP wokół budżetu. To rozgrywki polityczne. Bizancjum za te w TVP za publiczne pieniądze. Tyle zarabiali kłeczek, ogórek i inni. Znamy konkretne stawki. Kłeczek ogórek i inni to są propagandyści, którzy otrzymywali niesamowicie wielkie pieniądze. Można powiedzieć, że na godzinę czy za dwie godziny dostawali tyle, co niektórzy dostają za cały miesiąc pracy. Tylko dlatego, że faworyzowali tych, którzy im płacą. Propagandyści. Tysiące rodzin czekają na pieniądze. Potężne zaniedbanie poprzedniego rządu, teraz przyjdziemy my i my to wszystko naprawimy. Niewygodne pytanie o wykształcenie, nie wiem, jestem pierwszą kadencję posłem. No, ciekawe, tak? Ktoś zapytał, dziennikarz zapytał o wykształcenie, a poseł nie potrafił powiedzieć w zasadzie jak jest wykształcony. Kolejne decyzje Adama Bodnara, odwołał m.in. szefa biura KRS. Proszę Państwa, przyszła nowa ekipa, robi porządki, wyrzuca starą ekipę tych wszystkich ludzi, nie według klucza merytorycznego, tylko według klucza bierny, mierny, ale wierny. Bo tutaj chyba nie chodzi o to, żeby coś sensownego robić, tylko żeby właśnie zajmować te stanowiska. Dramatyczna sytuacja Polsk Poczty Polskiej. A właściciel imposta, proszę Państwa, jest miliarderem. To jest konkurent poczty. Rafał Brzoska pozamiatał. To kolejny tytuł. Po debiucie impostu jego majątek jest wart około. 4,7 miliarda złotych. Poczta polska, dramatyczna sytuacja, a tutaj, proszę bardzo, ktoś, kto wszedł w kompetencje tej poczty, zrobił yy, paczkomaty. Świetne, działające jest miliarderem tak po prostu i już. Warto właśnie zauważyć, że za co się ludzie państwa nie wezmą, to schrzanią i to. To się staje trudne w zarządzaniu i w ogóle niedochodowe. No i stąd właśnie te tytuły. Dramatyczna sytuacja, nie tylko w poczcie polskiej. Proste pytania warto by było zadać, bo takie mam wrażenie, że takich prostych pytań nikt nie zadaje. Są winni, mówią jedni świetni prawnicy. Są niewinni, mówią inni świetni prawnicy. Jest dziura budżetowa, mówią ekonomiści, jedni świetni, drudzy świetni, mówią: Budżet ma dochody. Gospodarka ma się świetnie, mówią jedni, a inni mówią, że powracamy do socjalizmu i gospodarka chyli się ku upadkowi. To jawny dowód na to, że nie działają instytucje państwa, że państwo leży na łopatkach. Cały ten bałagan, to obsadzanie tymi ludźmi w zasadzie niekompetentnymi tych wszystkich stanowisk, to właśnie świadczy o tym, że państwo, tak jak to jeden z nowych ministrów Bartłomiej Sienkiewicz powiedział, istnieje tylko teoretycznie i jest to kupa tektury i, i, i chyba jakieś tam wiórów czy czegoś takiego. No i chciałoby się zapytać, dlaczego w to wszystko wplątują się nie tylko politycy, ale dziennikarze, ba, nawet naukowcy. Czego oni nie widzą? Oni się tak kłócą, że po prostu stracili z pola widzenia to, co jest najważniejsze. Oni są w tej chwili całkowicie zaangażowani w opisywanie tego, kto komu da popysku. Zupełnie nie widzą, że to wszystko przypomina to, co Mario Puzo opisał w Ojcu Chrzestnym, czyli wojnę gangów. Wojnę gangów o duże pieniądze, o duże pieniądze, pieniądze społeczne, bo łatwo je można brać i nie trzeba ich zwracać i nie ponosi się z tego tytułu żadnych konsekwencji. No cóż, ale bardziej medialnie seksy jest lanie się po mordach, niż myślenie systemowe. Niestety. Trochę są Państwo też winni, bo wolicie czytać właśnie takie rzeczy i zwracać na nie uwagę, niż właśnie na te rzeczy najważniejsze. Oni się tak kłócą i zupełnie zapomnieli, jaka jest ich rola, po co w ogóle oni są. Zapomnieli się politycy, dziennikarze i naukowcy. Wszyscy mówią tylko o laniu się po pyskach i kto kogo zupełnie zatracili kwestię polski. Zupełnie nie mówi się o rozwiązaniach systemowych, które mają zapewnić na przykład wolność mediów, sprawnie funkcjonujący system opieki społecznej i na przykład sprawną gospodarkę. I w tym kontekście pojawia się w tym kontekście tych kłótni pojawia się kilka prostych systemowych pytań, które według mnie powinni zadawać dziennikarze chyba codziennie. Czy tak ma wyglądać rządzenie Polską? Czy tak ma być dalej? Czy potrafimy wymienić przyczyny tego stanu rzeczy? A jeżeli potrafimy, to czy potrafimy je usunąć albo zmienić, żeby tak dalej nie było? Natomiast dziennikarze pytają, czy stan demokracji poprawi się pod rządami Donalda Tuska? 47, czyli 47,1% uważa, że się poprawi. Ale ja mam takie wątpliwości, czy ci ludzie, którzy uważają, że się poprawi, wiedzą, co to jest demokracja i wiedzą, co to jest poprawa tej demokracji i na czym ta poprawa polega. Samo pytanie z kolei sugeruje, że autorom zależy bardziej na Donaldzie Tusku niż na Polsce. Ono wyraźnie sugeruje również odpowiedź. I chyba najważniejsze pytanie systemowe: o co ci ludzie walczą? O co jest ten spór? Bo chyba nie o Polskę. No i tutaj chciałbym zacytować pewien fragment z portalu TVN24. Morawiecki zabrał głos w sprawie majątku żony. Mateusz i Iwona Morawieccy 20 grudnia 2013 roku zawarli umowę o podziale swojego majątku. Od tego czasu premier nie musi wykazywać w oświadczeniach majątkowych nieruchomości, które należą do jego żony. Tymczasem, jak oszacował niedawno ONET, to jest taki portal informacyjny, przez ręce małżeństwa w ostatnich latach przeszły nieruchomości warte prawie 120 milionów złotych. Portal podał też, jakie nieruchomości przeszły na własność żony premiera w wyniku podziału majątku. Przychód Iwony Morawieckiej z samej tylko sprzedaży kilku z nich przekroczył w ostatnich trzech latach 21 milionów złotych, napisał ONET. Dodając, że Mateusz Morawiecki doglądał rozliczeń związanych z przepisanymi na żonę nieruchomościami. Przed pięcioma laty, tu taka ciekawostka, ujawnienie majątków rodzin polityków zapowiadał sam prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. Pod koniec sierpnia 2019 roku do Sejmu wpłynął rządowy projekt, który zobowiązywał małżonków i dzieci polityków, m.in. premiera, ministrów i posłów, do ujawniania oświadczeń majątkowych. I teraz uwaga! Ustawa była wprost pisana pod Morawieckich po ujawnionej przez media skali majątku premiera i jego żony, przypomniał w niedawnej publikacji Dziennik Rzeczpospolita. To właśnie jest cytat z TVN-24: Biznes. I oto właśnie toczy się gra, proszę Państwa o możliwość budowania swoich majątków, o dodruk pieniądza, nieoczekiwane działania NBP wokół budżetu, to rozgrywki polityczne, przypominam, taki był tytuł, dodruk pieniądza, oni mogą sobie dodrukowywać, a jeżeli ktokolwiek z państwa by coś takiego zrobił, to by poszedł za kratki. O media, które tworzą z, z nich za nasze pieniądze celebrytów, budują im wizerunki, nie wiadomo kogo, ludzi, którzy nie potrafią zarządzać, którzy wyłącznie Chcą nachapać się naszych publicznych pieniędzy. I walczą o możliwość przemocy wobec oponentów, czyli o resorty siłowe, żeby móc zamknąć nam twarz, na przykład. Bo, i tu przykład zamknięcia narodowi twarzy, bo jak stanowi konstytucja, referendum z inicjatywy obywateli nie może dotyczyć wydatków i dochodów, w szczególności podatków oraz innych danin publicznych obronności partii, państwa i amnestii. Proszę Państwa, oni sobie zagwarantowali w Konstytucji to, że mogą zabierać ile chcą i mogą wydawać na co chcą, ile chcą. Gdyby Państwo zatrudniali hydraulika, czy chcieliby Państwo, żeby on remontował Wam łazienkę na dokładnie takich warunkach? Przecież to jest absurd. A teraz przy okazji warto zobaczyć, jak działa mechanizm konkurencji. Otóż ten powyższy fragment to były ustalenia wrogich Mateuszowi Morawieckiemu mediów. Gdyby Mateusz Morawiecki nie miał wrogich mediów, tylko wszystkie byłyby opłacane przez niego i jemu przychylne, to nigdy byśmy się o tym nie dowiedzieli. Ile zarobił, że ma rozdzielność majątkową ze swoją żoną i że ta żona w zasadzie robi niesamowite pieniądze. No jest taka, taka niesamowita bizneswoman, że to się w głowie nie mieści. Aż trudno uwierzyć, że on jej nie pomaga i że nie pomaga w tym stanowisko, które zajmował. Mateusz Morawiecki podkreślił, że jego żona jest niezależnym podmiotem gospodarczym i osobą. Ja nie mogę jej niczego narzucać stwierdził. Po ostatnich informacjach, które pojawiły się w przestrzeni publicznej, czekam z utęsknieniem jak najszybciej, proszę bardzo, aby pojawiła się ustawa, regulacja, która określi w jakim zakresie, co i jak ma być ujawniane opinii publicznej, powiedział premier. Teraz to już jest po ptokach, tak? Bo ona nie będzie działała wstecz. Stwierdził, że jego żona nie ma absolutnie nic do ukrycia. To jest drugi fragment z tego TVN 24, o którym mówiłem. A teraz pytanie: czy taka ustawa powstanie, czy nowy Sejm ją stworzy i przegłosuje, i czy będzie gwarantowała pełną przejrzystość, czy też to będzie test na nowy Sejm? Zobaczymy, jak on zareaguje. I teraz wracamy do tego zagadnienia konkurencji. Otóż konkurencja ujawnia, i konkurencja wytwarza korzystne rozwiązania i wysoki poziom? No bo jeżeli jest konkurencja, to przynajmniej mówią o takiej ustawie, być może ją przegłosują. Mam nadzieję, że ten Sejm to zrobi. Jeżeli nie zrobi ten, to być może następny. I kolejne pytanie: czy tę ustawę powinien pracować Sejm, czy naród? Przecież Sejm ją opracuje na swoją korzyść, na korzyść rządzących, tak jak przed chwilą mówiła, sugerowała Rzeczpospolita, także była ta ustawa pisana dokładnie pod Mateusza Morawieckiego. Chciałbym Państwa zaprosić, jeżeli uważają Państwo, że tego typu ustawy powinni pisać, powinien pisać naród, powinien tworzyć naród, a nie Sejm, to zapraszam do inicjatywy referenda.pl. Tam budujemy cały system. Składania petycji, wyłaniania treści tych petycji, wyłaniania inicjatyw ustawodawczych, składania właśnie wniosków do Sejmu, żeby te inicjatywy były procedowane, no i inicjowania wniosków o referendum. To jest taki krok w kierunku, w kierunku demokracji bezpośredniej. I teraz, jeżeli Państwo czują, że chcieliby coś w Polsce zmienić, to właśnie referenda.pl. Jest najprostszą metodą i nie wymagającą zupełnie wiele pracy. Trzeba albo złożyć 2 trzy podpisy pod właśnie jakąś taką petycją dwa razy do roku, albo być ambasadorem i zbierać podpisy wśród swoich znajomych. Można zebrać 10, można zebrać 30, tak jak dobrzy ambasadorowie, czy 50, tak jak najlepsi, którzy mają takie możliwości. A teraz chciałbym Państwu powiedzieć, że z tym problemem tej niekompetencji rządzących, tego, tego bycia u koryta, to nie jesteśmy pierwsi, bo to już mamy od, od wielu, wielu lat. Otóż jest taka bajka, baśń, napisana przez Hansa Christiana Andersena w 1837 roku. Nowe szaty króla albo cesarza. Była ona przetłumaczona na blisko 100 języków. Baśń ta opowiada o pewnym mającym słabość do strojów władcy, no który władca nie ma słabości do zegarków i strojów, którego próżność, a ponadto próżność jego dworzan wykorzystują dwaj tkacze oszuści. Rozpowiadają oni, że potrafią utkać niezwykły materiał. Materiał, który widzieć będą wyłącznie ludzie mądrzy. Gdy trafia to do króla, ten szybko składa u nich zamówienie komitkacze, pozorując pracę, nie tkają w rzeczywistości niczego. A wysłani do nich dworscy urzędnicy, nie chcąc dać się ośmieszyć i stracić stanowisk, przyznają, że widzą cudowny materiał, czyniąc tym samym bardziej wiarygodną opowieść oszustów. Przeczytam jeszcze raz, bo chciałbym, żeby Państwo to zapamiętali. Przyznają, że widzą cudowny materiał, czyniąc tym samym bardziej wiarygodną opowieść oszustów. To samo zresztą robią wszyscy dworzanie. W rezultacie monarcha ubrany w niezwykłe szaty, ubrany w niezwykłe szaty, których w zasadzie nie ma, w które ubrali go sami oszuści, to też taka ciekawostka pokazuje się swoim poddanym zupełnie nagi. Mieszkańcy przyjmują postawę dworzan, czyli obywatele przyjmują postawę dworzan. Nie widzą żadnych szat, jednak wolą się do tego nie przyznawać. I też wiwatują na cześć nowych szat króla. Oczywiście to powoduje, że królowi się wydaje, że rzeczywiście ma super szaty. Ech, aż nagle jakieś dziecko głośno mówi, przecież król jest nagi. Nikt jednak nie zwraca na to uwagi. Jak widać, w czasach Andersena, a więc prawie 200 lat temu, z rządzącymi mieli ten sam problem. Nie dość, że byli nadzy. To na dodatek jeszcze głupi. Analogie do tego widać chociażby na przykładzie, tak zwanej inflacji. To ewidentna kradzież instytucjonalna polegająca na dodruku pieniądza przez rządzących, która sprawia, że stają się oni bogatsi kosztem społeczeństwa. Rządzący, tak jak tkacze, zmienili definicję inflacji ze wzrostu podaży pieniądza przez jego emitenta, czyli rządzących właśnie, na wzrost cen. I przerzucili odpowiedzialność z siebie na producentów. Co więcej, rozpowiadają, że inflacja jest dobra dla nas wszystkich i uwaga, że kto tego nie rozumie, jest po prostu głupi. Jak u Andersena, nieprawdaż? Dworzanie, pracownicy budżetowi, taka analogia, a za nimi cały naród przyjmuje tę wersję pomimo ewidentnych faktów, że nie jest to prawdą. Krzyk nielicznych. Że jesteśmy przez rządzących okrana, okradani i okłamywani, nadal jest ignorowany. Nadal jest ignorowany, choć w czasach Andersena królowie władzę zdobywali siłą, a dziś ponoć wybierani są w demokratycznych wyborach. Proszę Państwa, ustawy piszą pod siebie, okradają społeczeństwo. Za co się nie wezmą, to zepsują. Okłamują naród za pomocą zależnych od siebie mediów i zależnych od siebie naukowców. Zamiast dbać o bezpieczeństwo i rozwój gospodarczy, wpuszczają nas w kłopoty i rozwalają gospodarkę. Takie są właśnie ich poczynania. Musimy coś z tym zrobić. Zapraszam zatem do referenda.pl. Proszę dołączyć i naprawdę nie trzeba wiele się poświęcać żeby spowodować że zaczniemy skutecznie ich kontrolować Dziękuję bardzo